siedemnastego września obchodzimy rocznicę najazdu Związku Radzieckiego na Polskę. Tego dnia w całym kraju obchodzony jest Dzień Sybiraka. W Pruszczu Gdańskim obchody rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Następnie zgromadzeni z pocztem sztandarowym na czele udali się na plac Jana Pawła drugiego przy budynku Starostwa Powiatowego.
siedemdziesiąta szósta rocznica wkroczenia wojsk sowieckich, uczczona w Pruszczu, wydaje mi się, w sposób piękny, podniosły, z pocztami sztandarowymi, z kompanią honorową, z pięknym występem dzieciaków ze szkoły numer trzy i z gimnazjum numer jeden. Więc wszystko na dobrym poziomie i tak, z taką rzeczywiście powagą wspominamy o tych tragicznych chwilach sprzed lat.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, Sybiracy, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu.
Sybiracy stanowią dużą społeczność w naszym mieście. Dzisiejszą uroczystość oczywiście jak zawsze uświetniło kompania wojska naszej bazy lotniczej. Zawsze dzięki temu jest uroczystość bardzo wzniosła, miła. My również bierzemy udział po to, żeby młodzież pamiętała o tych świętach, po to, żeby jak najczęściej wspominać dla, dla przestrogi praktycznie.
Dzień Sybiraka to okazja, by przypomnieć tragiczne losy Polaków walczących w obronie narodu oraz wszystkich zesłańców na Sybir. To też okazja, by poruszyć kwestię przebaczenia. Polecamy również zobaczyć zeszłoroczny Dzień Sybiraka w Pruszczu Gdańskim oraz Marsz Śmierci. Wspomnienia w Z S O numer jeden w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.